Tove Jansson. Dolina Muminków w listopadzie. Rozdział pierwszy. Któregoś wczesnego ranka w Dolinie Muminków Włóczykij obudził się w swoim namiocie i poczuł, że nadeszła jesień i czas ruszać w drogę. Taki wymarsz jest zawsze nagły. W jednej chwili wszystko się zmienia. Temu, kto odchodzi, zależy na każdej minucie. Szybko wyciąga namiotowe śledzie i gasi żar, zanim ktokolwiek przyjdzie przeszkadzać i wypytywać, i zaczyna biec, w biegu zarzucając plecak i wreszcie jest już w drodze. Jest już w drodze raptem spokojny, niczym wędrujące drzewo, na którym nie rusza się ani jeden liść. Tam, gdzie stał namiot, świeci pusty prostokąt zbielałej trawy. Później, kiedy zrobi się dzień, zbudzą się przyjaciele i powiedzą: odszedł. Widać, jesień się zbliża. Włóczykij szedł drobnym, spokojnym krokiem przez gęsty las. Zaczęło padać. Deszcz kropił na jego zielony kapelusz i na płaszcz nieprzemakalny, który też był zielony. Szemrał i pluskał ze wszystkich stron, a las otaczał go łagodną, cudowną samotnością. Dużo się tu spotkało dolin wzdłuż wybrzeża. Przy nich góry schodziły do morza długimi, uroczystymi fałdami, ku cyplom i zatokom wcinającym się głęboko w przybrzeżne pustkowie. W jednej z tych dolin mieszkała całkiem samotnie pewna filifionka. Włóczykij już nieraz widywał filifionki i wiedział, że one zawsze robią wszystko po swojemu, według swoich własnych, głupich zasad. To też nigdy nie zachowywał się tak cicho, jak wtedy, gdy przychodził koło domu jakiejś filifionki. W ogrodzeniu sterczały spiczaste kołki. Furtka była zamknięta, ogród całkiem pusty. Sznury do rozwieszania bielizny zostały schowane. Drewno na opał zniknęło. Nie było hamaka, ani mebli ogrodowych. Nic z tego uroczego nieporządku, jaki zwykle w lecie panuje wokół domu. Ani grabi, ani wiadra, ani zapomnianego kapelusza czy miseczki z mlekiem dla kota. Nic.
Nic z tych wszystkich swojskich rzeczy, które czekają na następny dzień i czynią dom przyjaźnie otwartym i zamieszkanym. Filifionka wiedziała, że nadeszła jesień i zamknęła się w środku. Jej dom wydawał się całkowicie nieprzystępny i opustoszały, lecz ona była w nim schowana, w jego najgłębszym wnętrzu, za szczelnymi ścianami i murem świerków zasłaniających okna. Spokojne przechodzenie jesieni w zimę wcale nie jest przykrym okresem. Zabezpiecza się wtedy różne rzeczy, gromadzi się i chowa jak największą ilość zapasów. Przyjemnie jest zebrać wszystko, co się ma, tuż przy sobie, możliwie najbliżej, zmagazynować swoje ciepło i myśli i skryć się w głębokiej dziurze, w samiutkim środku, tam, gdzie bezpiecznie, gdzie można bronić tego, co ważne i cenne i, i swoje własne. A potem niech sobie sztormy, ziąb i ciemności przychodzą kiedy chcą. Niech się tłuką o ścianę, szukając po omacku wejścia i tak go nie znajdą, bo wszystko jest zamknięte, a w środku siedzi ten, kto był przezorny, siedzi i śmieje się, zadowolony z ciepła i samotności. Są tacy, co zostają w domu i tacy, co odchodzą. Zawsze tak było. Każdy może sam wybrać, ale musi to zrobić, póki jeszcze czas i w żadnym razie nie rozmyślić się. Filifionka zabrała się do trzepania dywanów na podwórku za domem. Trzepała zajadle, równo odmierzanymi uderzeniami, bez reszty pochłonięta tym zajęciem, które najwyraźniej sprawiało jej wielką przyjemność. Włóczykij szedł dalej, palił fajkę i myślał. Obudzili się teraz w Dolinie Muminków. Tatuś nakręca zegar i puka w barometr. Mama rozpala w piecu, a Muminek wychodzi na werandę i widzi, że miejsce, gdzie stał namiot, jest puste. Zagląda do skrzynki na listy koło mostu, a w niej też pusto. Zapomniałem o liście pożegnalnym, nie zdążyłem go napisać. Ale wszystkie moje listy są jednakowe. Wrócę w kwietniu, bądź zdrów, odchodzę, wrócę z wiosną, trzymaj się. On przecież wie. I Włóczykij szybko zapomniał o Muminku. Po zmroku doszedł do długiej zatoki leżącej w wiecznym cieniu między górami.
W jej głębi, tam gdzie stała gromadka ciasno do siebie przytulonych domów, świeciły się nieliczne wczesne światła. Padał deszcz i na dworze nie było nikogo. Tu mieszkali Paszczak, Mimbla i Gapsa. Pod każdym dachem mieszkał ktoś, kto postanowił nie odchodzić. Ci, którzy chcieli zostać w domu. Włóczykij przemknął koło podwórek. Wszedł w cień i zachowywał się jak mógł najciszej, bo nie chciał z nikim rozmawiać. Duże domy, małe domy, jedne tuż przy drugich, niektóre połączone ze sobą ze wspólnymi rynnami i pojemnikami na śmiecie, zaglądające sobie do okien i wąchające zapachy kuchenne od sąsiadów. Kominy, wysokie dachy i żurawie studzienne, a w dole wydeptane ścieżki od drzwi do drzwi. Włóczykij szedł szybko i cicho i myślał: och, wy domy, jak ja was wszystkich nie cierpię. Było już teraz prawie ciemno. Łódź Paszczaka leżała wyciągnięta aż pod olchy i przykryta szarym brezentem. Trochę wyżej leżały wiosła, maszt i ster. Były sczerniałe i popękane, bo niejedno lato minęło, a nikt ich nigdy nie używał. Włóczykij otrząsnął się i poszedł dalej. Lecz mały Toft, schowany w łodzi Paszczaka, usłyszał jego kroki i wstrzymał oddech. Kroki oddaliły się powoli i znów było cicho. Tylko deszcz uderzał o brezent. Ostatni dom stał całkiem samotnie pod ciemnozieloną ścianą świerkowego lasu i tu naprawdę zaczynało się pustkowie. Włóczykij szedł coraz szybciej prosto w stronę lasu. Wtedy w ostatnim domu ktoś uchylił trochę drzwi i bardzo stary głos zawołał: Dokąd idziesz? Nie wiem, powiedział Włóczykij. Drzwi zamknęły się i Włóczykij wszedł w las. Miał przed sobą sto mil ciszy.